Ty nie chcesz być klaunem?
No siema, dzisiaj nagrywamy znowu na słuchawkach. I jak widzicie, puściłem Friday Night Funkin' na słuchawkach, to jest mega głośne, więc...
Weź te słuchawki. Jeszcze coś będziesz chciała? Mogę patrzeć.
Dobra, koniec tej muzyki. Zapomniałem, że ja nagrywam koniec. Y, y, dobra. Y, jak sami widzieli, widzieliście... Ja chcę sam nagrywać. Jak sami widzieliście, wczoraj, y, wczoraj prawie przeszliśmy ca- wczoraj prawie y, przeszliśmy grę o wirusie, ale niestety była porażka, przez to, że nie zabiłem wszystkich i dzisiaj postaramy się zabić wszystkich na planecie i
Tylko będę patrzył.
i COVID dziewiętnaście wczoraj prawie zabić, zabił wszystkich.
Nie będę się odzywał. Nic nie będę się odzywał.
COVID dziewiętnaście prawie zabił wszystkich. Ale nie chcę, żebyś siedział tu. Jak widzieliście, COVID, COVID dziewiętnaście prawie zabił wczoraj wszystkich. I Fran... Miało być Polska, yy,
No ale dużo beka.
ale Europa Środkowa. Yy, dobra.
Filip. Filip, podaj mi ręcznik.
A nie!
Tak.
COVID dziewiętnaście zaczyna się rozprzestrzeniać.
Rusz. Rusz się.
COVID dziewiętnaście roznosi się z osoby na osobę w Europie. Środki i rozwia, i rozwija się go, gwałtowanie zarazę, gwałtownie zarażę, zarazę kontroluje.
Gwałtownie.
Kontro, kontrolujesz pośrednio prze, poprzez ewoluowanie jej.
Możesz mi dać ręcznik?
Wiesz, że Bartka słychać.
Filip, daj mi ręcznik. Możesz dać mi ręcznik?
Już.
No rusz się.
To cicho bądź.
Kurwa, rusz. Cicho.
Co to było? To jest nawiedzona gra.
Ale żeś mi ręcznik dał, no bardzo zabawny jesteś. Duży ręcznik, debilu. Duży.
Mm.
Duży. Do wycierania do wycierania ust.
Ja przepraszam.
To nie jest duży ręcznik.
Daj mi spokój już.
Zabieraj to, to nie jest duży ręcznik.
Nie, daj mi spokój.
Zabieraj to.
Masz ponad pięć...
Ty i tak już tych ręczników na YouTube i tak używamy.
Masz ponad... Daj mi spokój! Masz... Masz ponad...
Usuwam do tego Marvel Super Heroes.
Poczekajcie.
U- Usuwam to trochę Super Heroes.
Masz ponad piętnaście punktów D N A w zapasie. Użyj ich, by ewoluować COVID dziewiętnaście, zakazić więcej ludzi. Wyciśnij przycisk choroba w lewym dolnym rogu. Dobra, wiem. To musi ewoluować. I od krwinek zaczęliśmy wczoraj. Wczoraj zacząłem sobie od krwi, krwinek i... O, chciałem, żeby zaczęło się od Niemczech. Dobra. Yy...
No. Ale zostaw może trochę zjeść lodów, bo jej trochę dałam.
Tak, tak. Kre... Koroni... K... Orenicy.
Co?
Już są, są wszystkie trzy części.
Słucham? Poczekaj, bo myję się, to myję, podnieś mi.
Jutro, że jutro są wszystkie trzy części ulicy Strachów.
A, no tak, racja. No tak, racja, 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 racja. Tak, prawie zapomniałem. Będę wszystkie trzy. Wiesz co, Filip? Nawet jak nie będę miał dwóch tysięcy, dwóch tysięcy, to będę miał tysiąc.
I wczoraj sami widzieliście... A no tak, przecież wczoraj nie było. Okej, dobra. Yy, wczoraj yy, przez to, że nie... Przez to, że yy, wczoraj nie wrzuciłem żadnego filmiku, przez to, że nagrywałem yy, wieczorem, gdzieś tak o dwudziestej drugiej czy tam dwudziestej pierwszej. Yy, padło, padł, padła pad, bateria i przez to, że mój, przez to, że podłączyłem i ale i nie zdążyłem i padł mi telefon i i wiecie sami, to pykło i te, nie było odcinka, ale Chiny były całe w kropkach, Australia to, to wszystko tu było za, było yy...
Naprawdę? Żartowałem, mamy lodówkę.
dobra, dobra. Yy. Poczekajcie. Yy. Jak mi wczoraj yy, to, to Rosja cała była,
Cała Europa po prostu, powiedz cała Europa.
cała Europa była, cały świat był prawie za, zarażony, ale była porażka.
Ale gdzie miałeś te ocaleńców?
Przez to, że
Gdzie miałeś ocaleńców?
ten było kilku ocaleńców i Bartek, daj mi spokój.
Ale gdzie było? Gdzie byli? Powiedz, gdzie byli? Gdzie byli?
Dokładnie nie wiem ile, ale pewnie dziewięć.
Gdzie byli? Ile, tylko gdzie?
Bartek, przestań mi gadać tu!
On jest nieogarnięty.
Nie mogłam jej znaleźć. No to.
Gdzie na mapie byli? Dobra. Nic nie nie Kurwa, nic nie słyszę.
Bartek, daj mi spokój i nie gadaj pod tym nosem.
No bo pytam się ile i gdzie byli ci ocaleńcy. Jakby byli, to bym ci powiedział, jak ich załatwić tam. To są takie kraje, gdzie on tak wiesz,
Yy.
gdzie jest trudno to zrobić.
O właśnie, właśnie do tego kraju będziemy mu-, będzie lecieć nasza konsola.
Wiesz, gdzie jest najtrudniej ludzi zarazić, Filip? Wiesz, gdzie jest Najtrudniej zarazić ludzi?
Nie, nie będzie
Co?
Wiesz, gdzie jest najtrudniej ludzi zarazić?
sprawa żadnych lalek na ten. Możecie sobie wziąć te. Właśnie te.
Co?
Co ty?
Wiesz, gdzie jest najtrudniej ludzi zarazić?
Gdzie?
Ty mądra jesteś?
Na Grenlandii. Yy,
Mazaki możecie sobie wziąć na podwórko i ten, a nie będzie super.
yy, bodajże Brazylii, U S A.
Ale ty Patrycja pytała.
Ej, ale u mnie przecież całe U S A były zarażone.
U S A jest naj, najtrudniej zarazić.
Dobra, już nie gadam, bo ja mam tutaj...
Bo jak masz zbudowaną odporność.
Dobra, y, ja mam tutaj filmik do nagrywania, dobra, i muszę się zająć.
Zbudowaną.
Masz chwilę poczekać. Jeśli Patrycja. No tu.
Są... Y, po prostu zdenerwowały mnie te słuchawki po...
A Filip ci pozwolił?
Bartek!
No, słucham.
Zuzia!
Podwórko, bo ja chcę do ubikacji.
Tego
Nie! Zuzia! Dawaj mi to! Ku... Mamo, ona mi zabrała mi!
Co ci za... Daj. I zakładasz but, wychodzicie na podwórko. Sprzątacie tutaj z korytarza. A ty gdzie idziesz?
Po cichu teraz.
Sprzątaj.
Mamo. Tak, tak, co tam? No.
To nie jest wasza ciocia.
Wtedy to
Nie.
a
I sobie poszli do domu.
No, no, zadzwonię, wiesz co?
Poszli.
Yy, do Łukasza i spytam się Łukasza, czy by chciał z tobą jechać, czy ty byś chciał jechać tam.
Tak, weź chodź do domu swoje mazaki i tak dalej.
No, no.
I zaraz wystąpi do domu.
Tak, zaraz będę, chwila, moment, tak. No dobra, dobra, to ja mu wyślę, jak coś, tak? Dobra, dobra, to jeszcze usłyszenia.
Mm.
Co? I
Dobra, no to ja już całokę pójdę. Ej, a masz ten prezent od...
Mamo, wiesz jak nazwa...
Yy, Zuzia, ten jeszcze kocyk i miseczki.
Mamo, a wiesz jak nazwałem tego wirusa?
No.
COVID dziewiętnaście.
Mhm.
Mama, możemy chociaż koc wziąć na podwórko.
Filip, możesz iść tam. Dobrze, to ten koc weźcie na podwórko.
A Dawid niech mi się na oczy nie pokazuje, bo przyszło do sprzątania i jak zwykle spierdzielił do domu. Ja wam nie powiem wszystko.
Walnęło. A to naprawdę nie jest śmieszne.
Dlaczego Rosja jest taka wielka?
To jest.
A czy jest?
Patrz, Rosja jest cała wielka, taka. Ja nie wiem dlaczego. A Rosja i inne kraje to jest Azja.
Filip, możesz posprzątać, możesz posprzątać w pokoju?
Ale mamy, ja teraz nagrywam.
No. Powiedz, powiedzcie ten, to może możemy zrobić pauzę.
Nie.
Ale patrz, posłuchaj teraz.
Ale nie, tak to to będzie ten...
Posłuchaj, posłuchaj, patrz, posłuchaj mnie teraz.
Dajcie mi na razie spokój.
Posłuchaj mnie. Jak wstawisz teraz odcinek i napiszesz, że to jest pierwsza część, to ludzie będą czekali, wiesz o tym.
Patrycja.
No, będą czekali.
No tak.
To zaraz skończ, powiedz, że kończysz i że zobaczycie w drugiej części może zobaczycie to.
Dobra, muszę kończyć. Zobaczymy się w drugiej części, czyli gdzieś tak yy,
Ale ja
Tak, powiedz, powiedz, że, powiedz, że może za, za tydzień.
jutro, po dziś...
Będą czekali jak nie wiem co, mówię ci.
Za tydzień może, dobra? Yy, za
Powiedz. Ale co możesz? No już Patrycja sobie kupić chipsy. Ale...
yy, widzimy się jutro za tydzień. Yy, jutro za tydzień i dajcie suba, dajcie łapkę w górę.
Jutro za tydzień.
Yy, lajka i dzwoneczek i napiszcie komentarz.
Lajka, dzwoneczkiem.
Filip, yy, yy, Fi, Filip zrób, Filip zabił wszys- zabij wszystkich na świecie.
Dalej. Tabak. No ale nie, nie wiem, jak, jak, jak mają komentować film.
Nie. Filip, napiszcie Filip Nubek.
Po prostu, po prostu powiedz, żeby zostawili komentarz.
Napiszcie w komentarzu Filip Nubek.
A przypnę wam serduszko.
I przypnę wam serduszko, dokładnie. I
Nie to.
yy, jak będę umiał robić zdjęcie na Instagramie, to yy, wyślę wam zdjęcie.
Ja muszę zobaczyć, jak ten
To wyślę wam zdjęcie mojego psa. Tak się umawiamy, dobra.
filmik ma. Wczoraj
Widzimy się za tydzień w drugiej części. Yy, w drugiej części i polecam też kanał yy, Brother,
G T A pięć.
Siostry.
Brother, ty nie masz swojego kanału. Brother Movie.
Eee, nie, bo już później mówiłem.
Mogę Patryk.
Yy,
Ale to nie, nie, jak, jak, jak się nie mówili jajami, to nie jesteś prawdą, pierwszy odcinek.
Noobmaster sześćdziesiąt dziewięć.
Najpierwszy, po co mówisz? I po co mówisz?
Wbijajcie na kanał Noobmaster sześćdziesiąt dziewięć.
Filip, możesz przestać już.
Polecam. Widzimy się za tydzień.
Tati!
O.
Pomożę wam
No przecież
Widzimy się za tydzień o czternastej.
to.
Szymek,
Nara!